Siemanko, witamy.
Z tej strony Oliver i dzisiaj cały Fatpack box.
Arek. Calutki właśnie mamy do otworzenia. Jeszcze o, za-, zalokowany, zamknięty, ciężki.
Tak.
Tak wygląda z boku. I tu właśnie pisze, że dziesięć saszetek tych fatpackowych jest. Także będziemy patrzeć i liczyć na super karty. Uwaga na noże. Ok.
Fajne rarki.
Tak, otwarty box. I zobaczymy, co nam się tu trafi.
Duży.
Mhm. Jest.
To ja pierwszy.
No, Oli pierwszy, dobra, tu damy na box wokół. I od razu może coś fajnego na dzień dobry.
Sancho. O, Rising Star.
Mhm.
Game Changer. Fans.
Marsylia.
Fans. Koszuleczki Juventusu. United Line Up. Olympiakos znaczek.
Mhm.
Paryż, z Paryża koszulki. Titan City. Magic and City.
<laughs> Same City.
I Dominator Marsylia.
Czyli wszystkie kategorie już mamy? Oprócz Arek, tak?
Top keeperów jeszcze nie ma.
Aha, no to dobra, na razie ich tak damy tu wszystkich. O.
Atletico Mineiro, Milan, Lech Poznań, Ishak, River Plate, Atletico, Fehervar, Ajax, Messi, United, znowu Atletico, Vinicius, River Plate, Fernandez i Makarenko.
Ale tych kart. Tak, i uwaga, Fatpack numer dwa. Zobaczymy, co on przyniesie nam. Czyli tak, mamy Juventus, Vlahovic, Bayern Monachium, Sané. O, karta Giant. To tak wszystko poodwracane. Raz tak, raz tak. Real Madryt. Czyli Giant damy tu z boku gdzieś. Fans Fehervar. Fans Atletico. Line up Real Madrid. Logo Sportingu Lizbona. Teraz znowu line up. Tym razem Liverpoolu.
Inter logo, Titan Garcia. Czyli tutaj teraz mamy znowu Titana z Juventusu.
I Magic.
Magician y, Real Madrid, gdzie tu obok.
Real.
I teraz mamy kapitana z Milanu. Barcelona, Christiansen, Fehervar, Schön, Brobbey Ajax, Real Madrid Militao, kapitan Maguire, River Plate, o, ktoś z Lecha, Velde, jest i Witsel, dalej Klub Brugge, Lukaku Inter, Varane Manchester United, Renildo Atletico i Sporting Lizbona, bramkarz. Proszę Oli, numer trzy.
Dziękuję.
Czyli jeszcze rarki nie było.
Lech, Satka.
Wow, <laughs> nie znowu.
Wow, aha. I Invincible.
Tej rarki to już normalnie nie możemy ścierpieć.
O, Rising Star, Balde.
Bardzo ładna karta.
Fan Sporting. Koszulki Sporting. United Line Up. Znowu Paryża koszulki. Atletico Mineiro Line Up. Milan logo. O, Robercik.
Wow, no to jest super karta, ja go tu dam.
Titan. Magic and Dardai. I Atletico Mineiro, Sporting, Pogba, Kapitan Henderson, Royal, Trincao, Milik,
O, Arek Milik.
River Plate, Bennacer, Velde, Witsel, Skov Olsen, Lukaku i Rensch.
Też miałem, <laughs> też miałem. Tak samo, patrz. No oprócz Rensza miałem tak się tak samo, czyli to był numer trzy Fatpack. Teraz lecimy z numerem cztery. No jedna rarka jest, ale już mamy ją chyba cztery razy. Czy ileś tam. Już nawet nie wiem sam. Patrzymy dalej. Fehervar. Wow, jest Game Changer Dusan Tadic.
O,
Super. Znowu Oblak na fansie. Teraz mamy fansa ze Sportingu.
znowu.
Line up Tottenham. Koszulki Bayernu. Line up Chelsea. Logo Juventusu. O, jest, kosz-, są koszulki Lecha Poznań. Teraz mamy co tu? Titan Silva. Magician Brozovic.
Titan znowu, z tym razem z Bruges. I tak, River Plate, bazówek, Gris, nie, to jest De Paul, Fehervar, Berghuis, Ajax, kapitan z Milanu znowu, Christiansen ponownie, Schön ponownie, także jakby te karty się powtarzały w tych. Teraz Kwekweskiri z Lecha, to jest Keno, Rodrigo, bramkarz Armani, znowu Varan, Renildo znowu <laughs> i Adan. Także jakby te bazówki naprawdę się powtarzały, nie wiem, tak w tych fatpackach. Już kilka razy nam te same tu bazówki wpadły, ten zestaw taki, nie, że te po kolei tak wpadały. No ale trudno, dobra, szukamy dalej rarek.
Albo Momentum.
Albo momentum, tak, byłoby super.
Klub Brugge. Ocampos. Ajax.
To Oblak, czyli damy go też tak na dół.
O, Top Keeper. Albo tu.
Tak, daj tam właśnie z tej strony, no.
Fans Neymar. Fans Puli, Mount. Koszuleczki Ajaxu.
Mhm.
Logo Interu. Koszuleczki Sportingu. River Plate, lo, e, Lepak.
Line up.
Titan Timber. Magician Fernandez i Dominator Giroud. Liverpool, Nunes, Rever Kapitan, Antony, e, Kapitan Van Aken i Kapitan Marquinhos, Mariano, Hernandez, Torres, Jaremczuk, o, Szczęsny, Windal, De La Cruz, Cucurella i Danilo.
Czyli co, to już jest ile? Pięć otworzyliśmy, tak. Jesteśmy w połowie, czyli jedna rarka i taka nam w sumie niepotrzebna. No, zobaczymy, co to dalej się wydarzy. Teraz jest numer szósty, numer sześć, Fatpack numer sześć. I tak, kogo my tu mamy? De Vrij, Inter. Carrasco, Atletico. Psz, nie wytrzymam, ej. Oliver, co za pech, popatrz, znowu Invisible. To jest niemożliwe. Druga Invisible, to Invisible to już naprawdę, no, co zrobić? Game Changer, Chelsea. Fans, Neymar.
Znowu.
Tak, znowu. City line-up. United logo. Line-up y, Inter, logo Liverpoolu. Magician Rafinha.
Dominator Kor Kodro, Dominator tutaj Titan Diaz.
Kod. Titan.
I tak, Brobbey, Militao, Maguire, River Plate, Alonso, Sporting Lisbona, Paulinho, Pogba, Juve. Teraz mamy River Plate zawodnika, Milanu, Bennacer, Fehervar, Skóraś, Lecha, Savic, Atletico, Lang i Dzeko.
Mama, mama.
Dobra, Oliver, jeszcze mamy cztery. Proszę bardzo, czyli to jest numer sześć.
Sześć.
Nie, siedem.
No cztery teraz.
No to to jest siedem, potem osiem, dziewięć, dziesięć, tak. To jest numer siedem.
Wow!
No, no w końcu jakaś inna i Martinez.
Olympiakos i Rarka. Ale trzy rarki?
No, a tej nie mamy.
Martineza nie mamy. <clears throat> E, no, top keeper Alisson. Aha. Interfans. Lech Poznań, znaczek. Juventus koszulki. Sporting line-up. Logo Realu. Y, koszuleczki Liverpoolu. Titan, Alonso, Ishak Dominator i Magician Arnold. Rea, Tottenham, Paryż, Kapitan Benzema, Fehervar, Ajax, Real, Griezmann, Atletico Mineiro, Valverde, Mbappé, Kwe, Kwesiskiri, Keno, Rodrigo i Armani.
Czyli w Super Fatpack w końcu inna rarka, teraz jest numer osiem leci. No, ja bym potrzebował coś fajnego trafić, bo ja trafiłem dwie Invisible. Także ja nie chcę już tej Invisible trafiać. Wolałbym coś innego.
O, Giant chyba będzie.
Ocampos.
Tak.
Tak jest. Oli ma rację. Giant, Robert Lewandowski.
Ale mamy ją.
Teraz mamy Taylor z Ajaxu, Rising Star. Fans Ro Ronger. Fans Jair. Jak to Oli mówi, koszuleczki Manchesteru. Line-up Paryża. Logo Atletico. Logo Milanu. Dominator Vlahovic. Titan Silva. Magician Richardson. Magician tu. Kapitan Henderson. Dalej Tottenham.
Sporting Arek Milik, Nunes, kapitan Rever, Antony, Pascual z Ajaxu, Dembele z Barcelony, Club Brugge, Martinez Interu, Timber z Ajaxu, Barco z River Plate, Mendy z Chelsea i to już było.
No.
Czyli numer dziewięć, Oli, twój ostatni, proszę bardzo.
Może coś się poszczęści.
No oby, obyś coś trafił. Fajnego też.
Dobra. Olympiakos.
To to tam, Top Keeper, wow.
Donnarumma. Fans Tottenham i fans Jose Amaral. Koszuleczki Ajaxu znowu. Atletico Line Up. Paryż logo. Olympiakos koszulki. Lech Poznań. Dominator Mane. Titan Dyer i Kodro Dominator. Kapitan Van Aken. Arana, y, Kapitan M'Vila, Di Maria, Jota, Lenglet, Kimpembe, Bremer, Fernandez, Tchouaméni, Vitinha, Kostic, Ademir i Eden Hazard.
Dobra, i uwaga, uwaga, zobaczcie sami. Ostatnia paczuszka w Fatpacku. Karton jest już pusty, nie ma nic, czyli dziesiąta saszetka, ostatnia i co, na razie trzy rarki, czyli tak, jeszcze dwie Invincible, no to średnio nam się to podoba. No może coś w dziesiątym Fatpacku się zmieni. Teraz mamy Sancho, Manchester United, De Vrij, Inter, Game Changer,
Znowu.
Tadic, Fans De Ketelaere, Fans Garcia, Lech Poznań Line Up, River Plate logo, Line Up Paris Saint-Germain, koszuleczki <laughs> Manchesteru, Magic and Lacruz, Magic and, Magic and tu, Lukaku Dominator, Titan Van Dijk, no i nic nie będzie chyba. Kapitan Koke, Kudus, Alaba, Konde, Bailey, Olympique Marsylia, kapitan Handanovic, Sporting Edwards, Varane Manchester United, Renildo Atletico, Adan ponownie Sporting Lisbona, Mammana, River Plate, Bennacer, Milan, Pinto, Fehervar i ostatnia karta, polska karta Skóraś, czyli dziesięć fatpacków otworzonych, cały box pęk.
Tak.
No i zobaczcie, jakie tu są właśnie te łupy, tak.
Kart.
<laughs> Ci, co najważniejsze, to trzy rarki na dziesięć, ale niestety dwie Invisible, mamy już ich pięć chyba.
I Martinez.
<laughs> Ale Martineza się cieszymy, Martinez nowy i tu jakieś, no, dwa Gianty, które też mamy.
Co?
Niestety żadne momentum karty się nie trafiło.
Benzema chyba nie mamy.
No to trzeba sprawdzić, ale no parę logo i tak w ogóle Game Changerów, także to byłoby na tyle, cały box otwarty.
Tak. Tak.
Mamy nadzieję, Wam się podobał filmik, zapraszamy na kolejne filmy z, z FIFA.
Mhm. trzydzieści pięć, dwa tysiące dwadzieścia trzy.
Tak jest, także dziękujemy za dzisiaj, pozdrawiamy i pa!
Do pa.